No to się wydrapaliśmy. Jesteśmy wyżej niż myśleliśmy, może dlatego, że to pierwszy dzień, <laughs> dlatego tak dobrze nam idzie, bo mamy dużo siły. No i właśnie stąd taka metafora zawsze tego początku jest właśnie identyczna u wszystkich, że my na początku mamy dużo motywacji, bo na początku jest łatwo, jest entuzjazm, jest coś nowego, to co robimy w osiąganiu, nie wiem, celów, pragnień, daje nam taki wiatr w żagle <laughs> i ten początek jest super, ale potem potrzebujemy podtrzymać tą motywację. I to, co najlepszego możemy zrobić, żeby jej nie stracić, to wyrobić sobie nawyk. To, co podtrzymuje motywację, to jest właśnie wyrobienie sobie nawyku. Ale nie zawsze wiemy o tym, że nawykom warto pomagać. Jak budujemy nawyk, to warto pomóc nawykom właśnie w taki sposób, żeby sobie jak najwięcej ułatwić. W takiej logistyce, w takiej dobrej strategii. Jak chcę pić więcej wody, stawiam sobie szklankę dzień wcześniej, czy butelkę wody przy łóżku i od razu jak wstaję, to pierwsze co robię, to po prostu biorę i piję tą pyszną wodę. Tak samo w każdym innym przypadku, kiedy chcemy stworzyć jakiś nawyk pewnej dyscypliny w sporcie, w biznesie, rytuałach w ciągu naszego dnia, robimy dokładnie tak samo. Korzystamy z tego dobrego początku, tej dobrej energii, motywacji, a potem budujemy nawyki.